Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Obok krzyża Jezusowego stały matka Jego i siostra matki Jego Maria, żona Kleofasa, i Maria Magdalena. Kiedy więc Jezus ujrzał matkę i stojącego obok niej ucznia, którego miłował, rzekł do matki: Niewiasto, oto syn twój. Następnie rzekł do ucznia: Oto matka twoja. I od tej godziny uczeń wziął ją do siebie. Potem Jezus, świadom, że już wszystko się dokonało, aby się wypełniło pismo, rzekł: Pragnę. Stało tam naczynie pełne octu. <clears throat> Nałożono więc na hizop gąbkę nasączoną octem i do ust mu podano. A gdy Jezus skosztował octu, rzekł: Dokonało się. I skłoniwszy głowę, oddał ducha. Ponieważ był to dzień przygotowania, aby zatem ciała nie pozostawały na krzyżu w szabat. Ów bowiem dzień szabatu był wielkim świętem. Żydzi prosili Piłata, żeby ukrzyżowanom połamano golenie i usunięto ich ciała. Przyszli więc żołnierze i połamali golenie tak pierwszemu, jak i drugiemu, którzy z Jezusem byli ukrzyżowani. Lecz gdy podeszli do Jezusa i zobaczyli, że już umarł, nie łamali mu goleni. Tylko jeden z żołnierzy włócznią przebił mu bok, a natychmiast wypłynęła krew i woda. Oto słowo Pańskie. Usiądźcie na chwilę. Moi drodzy, dzisiejsza Ewangelia, powiedzmy, że narzuca nam pewien sposób spoglądania na dzisiejsze święto. Zakorzenia je w rzeczywistości krzyża i w tym jednym z ostatnich poleceń wydanych przez Jezusa tutaj przed ukrzyżowaniem, właściwie przed swoją śmiercią.
Mówimy o tej Ewangelii Testament z krzyża, gdzie Jezus przekazuje wyraźnie matce relację do Jana, Janowi relację do Matki Jezusowej, która czyni z nich pewien pierwowzór relacji Maryi do Kościoła. Ale zawsze jakieś musi być. Jeśli spojrzelibyśmy uważniej na zamysł Kościoła, który towarzyszył utworzeniu tego święta, jakim jest dzisiejsze święto Maryi Matki Kościoła, to zobaczylibyśmy, że ojcowie Soboru Watykańskiego II wyciągają tajemnicę macierzyństwa Maryi dla Kościoła z jeszcze wcześniejszych zdarzeń. Ta Ewangelia jest pewnego rodzaju obrazowym podsumowaniem tego, co w życiu Maryi rozpoczęło się w momencie, gdy zgodziła się na bycie Matką Bożego Syna. Papież Paweł VI mówi, że jak bowiem boskie macierzyństwo jest przyczyną wyjątkowego związku Maryi z Chrystusem oraz jej obecności w dokonanym przez Chrystusa dziele zbawienia ludzi, podobnie z jej boskiego macierzyństwa przede wszystkim pochodzą te związki, jakie istnieją między Maryją a Kościołem. A więc nawet nie przy krzyżu, ale już u samego początku tajemnicy Bożego Macierzyństwa została zarysowana tajemnica Maryi jako matki całego Kościoła. Dlatego, że Maryja jest matką Chrystusa, który przyjął ludzką naturę w jej dziewiczym łonie, tutaj dalej cytuję papieża Pawła VI, złączył jednocześnie ze sobą jako z głową swe mistyczne ciało, którym jest Kościół. I teraz znowu szczególna relacja Jezusa i Kościoła, która być może nam często umyka, głównie dlatego, że współczesny świat przyzwyczaił się do patrzenia na Kościół jako na instytucję taką jak wszystkie inne. A jednak Kościół nią nie jest. Kościół w tej takiej najbardziej głębokiej swojej formie jest ciałem Chrystusa. Mistycznym, nie tym rzeczywistym, w którym chodził po ziemi. Ale wszyscy my, złączeni przez Chrzest Święty mocą Ducha Świętego z Chrystusem, jesteśmy częścią Jego ciała. Jesteśmy częścią Jego samego. I tak jak Maryja była matką Jezusa co do ciała, Tak poprzez to, że Chrystus jest złączony z nami w Kościele, staje się w tej tajemnicy matką każdego z nas. W tajemnicy Kościoła to się uwydatnia, ale tu musimy sięgnąć do tej takiej teologii papieża Jana XXIII, Pawła VI, którzy tak często powtarzali to, że Kościół jest mistycznym ciałem Chrystusa. Musimy troszeczkę też oczyścić się wobec tej tajemnicy z takiego spoglądania na Kościół jako na zwykłą instytucję, która ma swoje urzędy, jednostki administracyjne i tak dalej. To też jest jego częścią. Ale de facto Kościół w swojej istocie jest wspólnotą człowieka z Bogiem, z Chrystusem. I tu zakrywa się, czy ukrywa się, albo i odkrywa, w zależności jak na to spojrzymy, ta tajemnica głębokiego związku Maryi z każdym z nas. Dalej Paweł VI mówi, dlatego Maryję, Matkę Chrystusa, należy uważać również za matkę wszystkich wiernych i wszystkich pasterzy, czyli Kościoła. Zobaczcie, może on tego nie rozbija bardzo mocno, ale podkreśla tą właśnie macierzyńską relację Maryi do osób, do wierzących, do pasterzy. Tak na dobrą sprawę w całej tej przemowie, która była zamknięciem trzeciej sesji Soboru Watykańskiego II, nie ma mowy o Kościele rozumianym instytucjonalnie. On jest tutaj zawsze rozumiany jako wspólnota ludzi wiernych, pasterzy, czyli z jakimś uwzględnieniem poszczególnych ról i zadań, które w tym Kościele mamy do zrealizowania i do wypełnienia, ale zawsze jest mowa o osobach, o relacji osobistej. I to też jest wspaniałe w rzeczywistości Kościoła, że kiedy mówimy, że On jest wspólnotą, to odnosimy się do relacji osobowych. Można by wręcz zaryzykować stwierdzenie, patrząc na te tytuły maryjne, zwłaszcza związane z macierzyństwem, że Kościół powinien być wspólnotą wręcz rodzinną. No bo skoro mamy jedną matkę, to jesteśmy braćmi i siostrami. I na pewnej takiej płaszczyźnie oficjalnej często się tak mówi. Ale być może z tego trzeba wyprowadzić pytanie, a jak to jest w praktyce naszej codzienności, z tym braterstwem, z tym siostrzeństwem, z tymi quasi-rodzinnymi relacjami. Nie? Bo może to będzie mocne, co powiem, ale czasem można by odnieść wrażenie, że ten Kościół jest taką rodziną troszeczkę dysfunkcyjną, po sposobie, jaki potrafimy być dla siebie niedobrzy.
W różnych sytuacjach. Po sposobie, w jaki potrafimy się za różne czasami różnice w postrzeganiu czy przeżywaniu duchowości tępić, tak? To jest właśnie coś, co powinniśmy wykorzeniać. Bo tak jak w zdrowym organizmie, w zdrowym ciele musi być jakiś porządek. I tak jak święty Paweł pięknie to w jednym ze swoich listów mówi, różne są członki ciała, różne ich zadania, różne ich role. Tak w Kościele też jest pewna różnorodność, różne duchowości, różne sposoby spoglądania na tę rzeczywistość, odczytywania jej, przeżywania jej. I to jest dobre i piękne, bo ręka nie jest nogą, oko nie jest uchem, tak? I to wszystko w Kościele może być i powinno być. A myśmy w tym Kościele powinni właśnie się nawzajem wspierać i doceniać, pomimo czasami różnic, które między nami występują. Tak jak w rodzinie, gdzie nie zawsze jest pełna jednomyślność, ale kluczem jest miłość, która pozwala pomimo tej jednomyślności dojść do porozumienia, dojść do ładu, dojść do jedności. I myślę, że ta tajemnica Maryi, która jest matką Kościoła, kiedy ją rozpatrujemy właśnie w tej takiej rodzinnej atmosferze, kiedy próbujemy ją przeżyć właśnie w taki sposób, może pomagać nam w budowaniu jeszcze piękniejszego Kościoła, także tego instytucjonalnego. Bo z tej tajemnicy Kościoła, który jest ciałem Chrystusa, mistycznym, ale ciałem, musi rodzić się poczucie, że powinniśmy stanowić jedność pomimo różnorodności.